Jesteśmy właśnie pod domem typa, który chodzi z workiem na głowie. Mówią na niego kamerzysta. Dzwonimy, pukamy, ale nie otwiera nam drzwi. A to kurwa trochę kulawo święte, że nie ma dla nas jakiegoś osobnego, osobnego talerza. Napierdzielamy. Wpuść nas! A tak naprawdę to jest frajerem zwykłym. Wiemy, gdzie mieszkasz i pamiętaj kurwa, że nigdy nie będziesz raperem. Pukamy do niego od dziesięciu minut. Niestety nam nie chce otworzyć. Jak widać, jest zwykłym obsrańcem. I co? Nie pozdrawiamy podrabiańców. Łukasz, otwórz! Otwórz! Z buku, otwórz. Otwórz, kurwa. Otwórz. No otwórz drzwi. No otwórz, kurwa, drzwi. Kurwa. Byliśmy właśnie w Szczecinie.
Kurwa.
Na chacie kamerzysty tak zwanego typa, kurwa, z workiem na głowie.
Przy okazji, po koncercie.
Przy okazji koncertu w Szczecinie, gdzie oczywiście pocis...
Chcieliśmy zobaczyć, czy jest taki twardy, kurwa.
pocisnęliśmy go ze sceny, groził mi, że będzie mi skakał po głowie, to już mniejsza o to. Byliśmy u niego pod domem, jak mnie zobaczył, to nie chciał nam nawet drzwi otworzyć.
Nie, nie otworzę.
I powiedział, że dzwoni na policję.
Nie otworzę.
Jebać podrabiańców, kurwa. Właśnie tak. Zespół z Buku, pozdrawiamy. Szacunek dla wszystkich dobrych ludzi ze Szczecina. Elo. Elo. Właśnie mijamy policję, która jedzie na sygnale do Łukasza. Łukasz, nieładnie, nie dzwoni się na policję. Mogłeś nie otwierać drzwi, ale na policję się nie dzwoni, także podwójny chuj do dupy ci, kurwa, konfituro pierdolona. I kurwa ściągnij w końcu, pokaż swoją twarz, jeśli na to cię stać. Pozdrawiamy zespół z Buku.